Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to pierwszy odcinek z dema FIFA siedemnaście. Demo pobrałem, zagrałem i co nieco już mogę o tym powiedzieć. W dzisiejszym odcinku chciałem się skupić na grze bramkarzy. Wiadomo nie od dziś, że uwielbiam karierę bramkarzem, dlatego postanowiłem podzielić się z wami pierwszymi wrażeniami z gry bramkarzem. Pierwsze co oczywiście zrobiłem po odpaleniu dema, to sprawdziłem tych bramkarzy. W tle będziecie widzieli urywki spotkań, które już rozegrałem. Skupimy się na grze Manuelem Neuerem, Davidem De Geą oraz Gianluigi Buffonem. Jeszcze tylko z góry przepraszam za te hałasy w tle, ale naprawdę to nie jest ode mnie zależne, a chciałem wam ten odcinek nagrać. Pierwsze co od razu rzuca się w oczy to kompletnie nowy silnik gry i naprawdę Frostbite sprawił, że ta FIFA wygląda dużo lepiej niż poprzednie wersje. No zresztą zawsze yy, nowa, nowsza wersja wygląda lepiej, ale naprawdę Frostbite działa wyśmienicie. Ale wiadomo, dla mnie bardzo ważny, bardzo ważny jest również gameplay. Gameplay, w którym od razu możemy zauważyć wolniejsze tempo gry, które teoretycznie nie powinno wpływać na grę bramkarzy. Jednak tylko teoretycznie, ponieważ z tego co zauważyłem, tych sytuacji jest troszeczkę mniej. Wynika to prawdopodobnie z tego, że te akcje są rozgrywane dużo wolniej i dlatego ta mniejsza ilość sytuacji. Jeżeli chodzi o nowości, to nie mogę nie wspomnieć o nowej fizyce, która naprawdę ładnie wygląda, jeżeli gra się całym zespołem. Natomiast jeżeli gramy bramkarzem, to nowa fizyka sprawia to, że zawodnicy drużyny atakującej odwracają się plecami do naszej bramki i zostawiają piłkę. I robią to naprawdę przez dłuższy okres. To wszystko sprawia, że czekamy dużo dłużej na strzał, jeżeli w ogóle nastąpi. Po jakimś czasie robi się to naprawdę irytujące. Kolejna sprawa to schemat bronienia. Wydaje mi się, że schemat ten został troszeczkę zmieniony, ponieważ naprawdę ciężko się broni. Na początku miałem wrażenie, że mój bramkarz jest wiecznie spóźniony. Tak, naprawdę miałem takie wrażenie. I naprawdę ciężko mi było się przyzwyczaić do nowego systemu bronienia. Oczywiście da się skutecznie bronić, jednak trzeba dużo przewidywać i poznać pewne schematy, które się pewnie wyklarują, jeżeli będziemy dłużej w tą FIFA grali. Jeżeli chodzi o rzuty rożne, to nie jest już tak łatwo, jak było wcześniej. Możecie zapomnieć, że w tej FIFA przytrzymacie klawisz wyjścia bramkarzem i po prostu tą piłkę wypiąstkujecie. W tej FIFA albo jesteś pewien, że zdążysz tą piłkę wypiąstkować, albo zostajesz na linii i czekasz na rozwój wypadku, bo naprawdę możesz się przeliczyć i stracić bramkę, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą. Jeżeli tutaj chodzi o animację bramkarzy, bo dosta-, została dodana nowa animacja bramkarzy. Mianowa-, no, mianowicie chodzi mi o to, że bramkarz w przerwach nie stoi już jak słup soli, tylko reaguje na sytuacje boiskowe. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Nie wiem, czy udało mi się nagrać, ale animację wybicia piłki z piątego metra chyba podoba mi się najbardziej. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem poruszyć w tym filmie, jest ocena meczowa oczywiście. I tutaj jeżeli jakiekolwiek, tutaj jeżeli zaszły jakiekolwiek zmiany, to raczej chyba na niekorzyść niestety. Po raz kolejny do oceny meczowej nie liczy się jakość, ale ilość oraz oczywiście puszczone bramki.
W pierwszym meczu puściłem dwie bramki i obroniłem karnego, otrzymując za to ocenę siedem i trzy. W kolejnych dwóch spotkaniach nie puściłem żadnej bramki i również otrzymałem ocenę oscylującą w granicach siedem. Najwidoczniej panowie z E A stwierdzili, że jeżeli to jest FIFA siedemnaście, to w ocenie meczowej również musi być siódemka. E, oczywiście teraz żartuję, ale, żartuję, ale mam nadzieję, że jeżeli wyjdzie pełna wersja gry, to pewne aspekty zostaną poprawione. To są jedynie moje pierwsze wrażenia odnośnie bramkarzy, oczywiście możecie się z tym nie zgodzić, e, zresztą pewnie sami będziecie ich testować i, e, powiem wam, że, e, gra bramkarzy w FIFA siedemnaście może być naprawdę dużym wyzwaniem, ale z drugiej strony to może i dobrze, bo bronienie w poprzednich wersjach gry stawało się troszeczkę nudne. E, w tej FIFA naprawdę dużo się zmieniło. Tutaj już troszeczkę będę porównywał grę bramkarzy i grę całym zespołem. Jeżeli chodzi o grę całym zespołem, to naprawdę wygląda to wszystko bardzo fajnie. Silnik Frostbite sprawi-, robi swoje naprawdę. E, natomiast jeżeli chodzi o grę bramkarzem, to po tych kilku spotkaniach uważam, że jest kilka fajnych nowych rzeczy, ale też niektóre rzeczy zostały zmodyfikowane nie-, na niekorzyść. E, napiszcie mi oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat bramkarzy i jakie są wasze odczucia. Chętnie to oczywiście te komentarze przeczytam. E, Pamiętajcie również, że możecie już oddawać głosy na e, bramkarza do kariery w FIFA siedemnaście. E, Link oczywiście do ankiety znajdziecie w opisie. Ja ten link już udostępniałem w, po-, pod poprzednim materiałem z Road to Pro Goalkeeper. No oczywiście nie każdemu ten film pewnie się wyświetlił, nie każdy mógł ten film obejrzeć. Pamiętajcie, żeby być oczywiście na bieżąco z moimi filmami, to kliknijcie ten czerwony guzik subskrybuj, wtedy będziecie wszystkie filmy oglądać na bieżąco. Tutaj mamy już końcówkę spotkania tego ostatniego, czyli Juventus Manchester United. Naprawdę Gianluigi Buffonem też mi się dobrze broniło. No ale w tym odcinku to powoli chyba byłoby to już na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, zalajkuj, skomentuj, przede wszystkim subskrybuj. Oczywiście nie zapomnij o wpadnięciu na Face'a. Także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.